Boże Święty, pełen łaski i miłosierdzia, wejrzyj na nas zgromadzonych przed Tobą. Napełnij nas mocą Ducha Twego Świętego, byśmy oddali Ci cześć życiem Syna Twojego. Uchyliłeś niebo, by przyjść do nas, Boże, zrodziłeś Syna, który zbawić nas może. Dałeś Ducha Świętego, by nas prowadził drogą doskonałą do domu Twego, Ojcze. Któż by inny miał wobec nas takie pragnienia, by nas bezbożników uwolnić od zła czynienia, a jeszcze więcej do dobra uczynić zdolnymi, byśmy czynili je zawsze między bezbożnymi. Uchyliłeś niebo, by przyjść do nas, Boże, zrodziłeś Syna, który zbawić nas może. Dałeś Ducha Świętego, by nas prowadził drogą doskonałą do domu Twego, Ojcze. To Tyś, Boże, nas tak wszystkich umiłował, że dałeś Syna, który życia swego nie żałował, ale wydał je na śmierć za grzechy nasze, by nas świętymi uczynić raz na zawsze. Uchyliłeś niebo, by przyjść do nas, Boże, zrodziłeś Syna, który zbawić nas może. Dałeś Ducha Świętego, by nas prowadził drogą doskonałą do domu Twego, Ojcze. Teraz, Boże, Ciebie razem radośnie chwalimy. Ty nam dałeś do tego swoje święte siły, byśmy żyjąc pośród świata ze zła nam znanego, uświęcając się zawsze, żyli życiem Syna Twego. Uchyliłeś niebo, by przyjść do nas, Boże, zrodziłeś Syna, który zbawić nas może. Dałeś Ducha Świętego, by nas prowadził drogą doskonałą do domu Twego, Ojcze.